Cześć siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czery Gamer, to jest CS2, no i oczywiście jest ze mną mój odwieczny kompan, czyli pan Pimpek.
Siem fon szon son fon fon fon.
W dzisiejszym odcinku widzowie będziemy grali zajebistą mapę niektórym starym graczom z CS-a 1.6 z bardzo dobrze znaną, a mianowicie Scouts Knives, i tam się napierdzielało na skauty i na kosy i ogólnie się z tymi skautami latało. Ja gdzieś tutaj wrzucę wam wygląd tej starej mapy z CS-a 1.6, a my w tym momencie z Pimpkiem rozpoczynamy gierkę i powspominamy sobie i się trochę ponapiżdżamy. Jak się na to, Pimpku, zaopatrujesz?
Bardzo piękna akcja.
Ale to w skoku, to się walimy w skoku.
Ponabijamy się.
Kikuję boty, 1 na 1 i lecimy. Partnerem odcinka jest csgoskins, strona do otwierania lootboxów ze skinami do gry Counter-Strike. Z kodem CZG otrzymujesz plus 10% do depozytu oraz darmowe 2,10 zł na start. Na stronie możesz otwierać skrzynki, wymieniać skiny, tworzyć bitwy w przeróżnych trybach i wiele więcej. Lecz pamiętaj widzu, strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A jeśli aktywnie korzystasz z mojego kodu CZG, daj o tym znać na Discordzie, a będziesz mógł zgarnąć fajne nagrody. Dzięki za uwagę, lecimy dalej. Nie wiem, może niektórzy już rozpoznają tą mapę. To była bardzo często używana mapa na niektórych serwerach. Jak już ludzi było mniej, to admini włączali tą mapę. O! Kurwa! Pimpku! O trafił mnie!
<laughs>
Ja ci ani razu, ja pierdolę. <laughs> Kurwa, ty, ale pamiętam tą mapę jak dziś. Ona była zajebista w 1.6. Tutaj też jest fajna, więcej osób pograć?
Wyleciał, leć. O kurczę, nie umiem stąd wyjść, ty jestem zakleszczony w dolinie.
A gdzie ty jesteś?
O kurczę, jakiego dostałem szotera!
Mam cię!
Nie, to było niesprawiedliwie. W tej chwili odpaliłeś haksy.
A, kurwa!
Ja wiem.
Ni chuja, ja nie czytuję. Pimpku! Wow!
Znowu odpalił haksy.
<laughs> Kurwa!
Tak widziałem.
Mam cię, mam cię.
Lufa się nakierowała na mnie bezpośrednio. Oszustwo.
Nieprawda, widzowie, on kłamie.
A to nic, teraz cię upolujemy.
A, trafił! Kurwa! No i chuj. Ty, ale ja ciebie, kiedy ja ciebie trafiłem?
<laughs> Nie. Gdzieś tam raz.
Oberwałeś za 63, no. Ej, ale zajebista mapka, co? Na więcej osób? Kurde, widzowie, w dalszym ciągu nie mam nikogo, kto by mi ogarnął serwer. Pimpek, miałbyś kogoś takiego? Jakiegoś speca od serwerów CS?
Nie. Kurwa, nie! Nie, nie! Kurwa! Nie mogę, ostatni nabój. No i chuj, muszę przeładować, muszę przeładować, muszę przeładować, mam przejebane. Pimpek poluje. Kurwa, kosa! Nie! <laughs> Spierdalaj! Ej, <laughs> ani razu cię nie trafiłem, ty. Gdzie jesteś? Gdzieś mi tu wybiegnie. On poluje, on teraz będzie z kosą, spodobało mu się. Będzie z kosą polował. My sobie wyjdziemy wyżej trochę, o. On tu jest! O! 360. Kurwa, ty dzisiaj to jakiegoś świra masz. Ojej, pypku. O, 360. 720. O kurwa. Widzę, że chciałeś po razie. Mam cię! To co, na kosy teraz w powietrzu lecimy i napieramy się? Dawaj, na kosiury. W powietrzu. O kurwa, o kurwa! Jest! <laughs> Mam cię! Ja dole, widzowie, nie no, musicie zostawić łapkę. Pimpek, Kashi, bo oni mnie nie słuchałem.
A się nie słuchałem.
O kurwa, dobra. Czyli nie koski? Ja pierdolę. Przelecę tu, paki trik, kurwa, pa. To była sztuczka, ale nie wyszła. O ty! Ja cię... O, wezmę, bo lepszy skin. O, ty masz skina, tak skauta, pimpko, nie chwaliłeś się.
Ja, o kurde.
Co? No nie no, oszukista! <laughs> Stałeś, kurwa, nie ma tutaj pokazanych skrzydełek.
No jak nie?
<laughs>
<laughs> Ale się... Nie zdążyłem się wzbić.
Gdzie ty się kampisz? Skoki, kurwa, ewolucje. Bunny hop. Wyskoczę tędy? Nie. Nie ma tu dziury?
O! Ale teraz cię trafiłem, pimpku! Ej, no scope'y se próbuj, łatwiej jest. Bo ze scope'a to strasznie ciężko trafić. Wydaje mi się, że jest rozrzut większy też wtedy.
Ja w ogóle nie ten, ja strzelam cały czas non stopa.
Ta?
No.
O ty kurwa. Dostał. O!
Nie.
Ustrzelił mnie jebanutki. <laughs> O ja pierdzielę ty, no nie wiem.
Amana golu golu. <laughs>
Była to, Pimpku, krótka rozgrywka, ale ja się bawiłem zajebiście. Mam nadzieję, że wy widzowie również się dobrze bawiliście. No i co? Na sam koniec mogę wam tylko podziękować. Zostawcie łapkę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Trzymajcie się, żegnam was ja, żegnam was Pimpek. Na razie. Cześć.
Fon, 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 fon.